Dam ci dzisiaj bardzo dobrą radę, a mianowicie przestań porównywać się z innymi. Naprawdę. Musisz zrozumieć jedno, że zawsze znajdzie się lepszy, bogatszy, młodszy, bogatszy i tak dalej, i tak dalej. Zawsze znajdzie się ktoś, kto będzie miał więcej dziewczyn, zawsze się znajdzie ten, który będzie miał lepiej i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę, przestań się porównywać z innymi. Nie ma sensu, bo większość gdzieś tam osób, no nie, ma coś takiego, że nie podchodzi do dziewczyny, dlatego że już porównuje się z innym. Z jakąś osobą, która no, najprawdopodobniej nie istnieje, no nie, istnieje tylko w jego umyśle i widzi dziewczynę, no nie, i nie, pewnie ma chłopaka, pewnie leci na bogatych, pewnie leci na sławnych i tak dalej, i tak dalej. No i tak sobie gdzieś tam myśli masę gości i ta dziewczyna chodzi gdzieś tam sama, no i po pewnym czasie spotyka się z gościem, który, jakby to powiedzieć, jest przeciętny, no nie? I dlaczego tak się dzieje? I zaraz gdzieś tam inni widzą tą dziewczynę z tym chłopakiem, komentarze, no pewnie ma dużo hajsu i tak dalej, a prawda jest zupełnie inna. Gdybym ja porównywał się z innymi, to najprawdopodobniej nigdy bym nie robił tego, czego robię. Nie podchodziłbym do dziewczyn, nie zagadywałbym, nie spotykałbym się z nimi, bo jakby to powiedzieć, zawsze bym miał jakieś wymówki, no nie? Jest masa ludzi, naprawdę lepszych ode mnie. No nie? Naprawdę. Ja nie jestem <laughs> jakimś milionerem, ani nawet nie jestem sławny, no nie? A naprawdę robię mega robotę na ulicy, no nie? I gdybym zaczął się porównywać, no nie? To usiadłbym i bym się załamał, no nie? Bo wystarczy, że wejdę na byle jaką gdzieś tam stronę w internecie, no nie? I już widzę jakiegoś młodego gościa, milionera, milion gdzieś tam followersów, no nie? I ja w ogóle what the fuck, no nie? Zero, gdybym tak myślał, no nie? To bym w ogóle przestał w ogóle podchodzić, naprawdę, bo bym się załamał. Ale ja mam to gdzieś, naprawdę staram się jak najmniej Czytać w ogóle wszystko to, co się dzieje na internecie. Zazwyczaj internetu używam do pracy, no nie? Praca, jestem skupiony na pracy, muzyka, no nie? Ewentualnie od czasu do czasu jakiś film, no nie? I tyle. Nie wchodzę gdzieś tam po bokach, bo załamać się można, no nie? Naprawdę. Nawet nie wchodzę gdzieś tam, nie patrzę, jakby to powiedzieć, nawet nie wchodzę gdzieś tam, jak nawet poznaję jakąś dziewczynę i da mi Insta, jak kogo ona tam followuje, bo bym się zaraz załamał, no nie? Mój to jest gdzieś tam malutkie konto, tylko mam gdzieś tam w większości dziewczyny i tak dalej i pomimo tego, że podchodzę do mega topowych dziewczyn, no nie, i z jakimś tam pierwszym, lepszym, znanym gościem w internecie nie miałbym szans, no to tak mi wychodzi, no nie, z tymi dziewczynami. I kiedyś jak byłem młodszy, miałem coś takiego, pamiętam, to był dawno temu. Ja sobie tak myślałem, jejku, zagadałem do takiej topowej laski i siedzę, gadam z nią na ławce, nie? Aż inni goście się na mnie patrzą, jakaś grupka koksów <laughs> stoi i patrzy się na mnie, jakby mnie chciało po prostu sprzątnąć, ja taki łebas, to nie gadam z taką super dziewczyną. No i powiem wam szczerze, że prowadziłem fajnie rozmowy, wszystko super, ale w głowie miałem takie myśli, po prostu ja pierniczę i tak dalej, <laughs> co tu się dzieje, no nie, no po prostu taka no mała modelka, no nie. No i dobra, gdzieś tam gadam, ona się śmieje później, że no już impreza gdzieś tam się kończyła. No i dobra, no akurat wyszło tak, że podprowadziłem ją koło domu, no nie, bo tam akurat w jej pobliżu zaparkowałem samochód wtedy. No i tego, no i pamiętam, staliśmy, jeszcze była taka akcja, pamiętam, że siedzę na tej ławce z tą dziewczyną i nagle podchodzi jakiś ziomek, no nie? Jakiś koksu podchodzi, no nie, coś tam nawija, no nie? I ja pamiętam, że zareagowałem, no nie, bo on tak w ogóle chciał mi odbić tą dziewczynę, no nie, że zaczął coś, ja mówię, że no ja z nią siedzę, no nie, i o co ci chodzi, no nie? I tak ten gościu, o nie, nie, sorry, pomyłka, no nie? <laughs> I gdzieś tam przybija mi pion, ale wiecie, no to było takie, że no nie miałbym szans z tym gościem, no nie? No i tego, no i gadam dalej i później wstaję z tą dziewczyną, no nie? No i to grupa gdzieś tam innych, gdzieś tam mówię, grupka stała, dresy, koksy i tak dalej. No i ten słyszę, dawaj, dawaj, zagaduj do niej, dawaj, zagaduj do niej, no nie, masz teraz szansę. <laughs> No nie, a ja z tą idę z dziewczyną i wiecie, taki Też lekko gdzieś tam zestresowany, no ale szedłem z nią normalnie, głowa do góry, pomimo tego, że gdzieś tam czułem strach, to tego nie okazywałem. No i ten gościu bał się do niej podejść, to nie chyba, nawet ta dziewczyna tak zrobiła takie coś, tak popatrzyła na niego jak na po prostu jakiegoś downa i nie, coś takiego, no i szedłem z nią, no nie. Ja w ogóle cały, ja tak sobie patrzę na nią, miała jeszcze takie białe leginsy, gdzie dupsko miała perfekcyjne, do tego miała taką z dekoltem, no nie, bluzkę, że jej wielki biust praktycznie wylewał się z tego i ruda była, no nie. Do tego super twarz, no nie, no po prostu. No i idę z nią, gadam i ja w ogóle tak naprawdę w głowie, czy ja jestem godny tej dziewczyny, ja pierniczę, że po prostu nie te, naprawdę miałem takie myśli, pomimo tego, że gadałem z nią normalnie, gdzieś tam ją popychałem, no nie, uspokój <laughs> się i tak dalej. No, pomimo to w głowie miałem takie excuse, no nie, to była pierwsza w życiu tak konkretna dziewczyna. Miałem piękne, ale to była, no mówię, modelka, no nie, no po prostu to był taki konkret, no naprawdę. I ona była w ogóle z Niemiec, no nie, do babci przyjechała na weekend, no nie, więc też, no i tak gadamy, no i podprowadzą ją i tak pocałować ją czy nie, no mówię, już powiedziałem, że jutro też przyjadę, no nie, ona, że dobra, to jutro będziemy też z koleżankami i się widzimy. No i nie dałem jej całusa, bo to by było za szybko, no nie? No i tego. No i powiem szczerze, że na drugi dzień, <laughs> ja w ogóle takim starym autem, <laughs> no nie, nie miałem super auta, nie miałem super auta, jakby ktoś pytał, to był Opel Corsa B, no nie, to zobaczcie jaki grat, no nie. <laughs> I powiem ci, chciało mi tą laskę gdzieś tam sprzątnąć, no nie, naprawdę, to i tak gdzieś tam dałem radę i miałem milion excusów w głowie, ja pierdolę, że nie jestem godny i tak dalej, ale walczyłem z tym, no i na drugi dzień tego przyjechałem z kolegami na tą imprezę, no i tego, i ona była, przyszła, też się odwaliła, ja pierniczę, taki konkret, że no mówię wam, no i tego. No i pamiętam, wtedy siedzieliśmy na torach tam, no nie, piwa miałem, bo chyba mój kolega teraz przyjechał autem, zamieniliśmy się. No ja do niej powiedziałem, tak siedzimy, tam gadamy, koledzy gdzieś tam z boku, jej koleżanki też tam z boku, no ja tak gadam, no że czy później tego, czy później tam pójdziemy pogadać, no nie? I ona, wiecie co zrobiła? To piwo nagle wylała. <laughs> Wylała, no okej, ale wzięła to piwo, wylała całe, no nie? No i dobra, gdzieś tam za Godzinkę jeszcze marudzenia, śmiania się i tak dalej. No mówię, dobra, wziąłem za rękę, chodź, idziemy. No i wtedy ją pocałowałem w takim fajnym miejscu i co najlepsze były sztuczne ognie. Z wody, no nie, z takiego jeziorka wywala i wtedy się zaczęliśmy całować, było super, no nie. Od razu gdzieś tam moja ręka w ten biust, no nie, i tak dalej, po prostu dziewczyna była moja. I ona powiedziała, słuchaj, bo jutro ja już do Niemiec wracam, no nie, a ja w ogóle tak serce mi zaczęło walić, no nie. No i tego, no okej, no nie, a jeszcze pamiętam, co ty chcesz od tej znajomości, <laughs> no nie? Coś stałego, czy takie przelotne ona? Nie wiem, no nie? Nie wiem, a ty? No ja mówię, no ja wolałbym... Nie, ja powiedziałam, mi obojętnie, mi obojętnie, ona mi też, no nie? No dobra, no i gdzieś tam numer miała niemiecki, no nie, w ogóle, to w ogóle nie był mi pod tego, no i się pyta, czy mam fejsa, no i tego. No i podała mi fejsa, no nie, że tam się wpisaliśmy, zaproszenie i tak dalej. No i tak się pytam, kiedy gdzieś tam przyjeżdża, no nie, i tego. No i ona, że no nie wie, no nie, bo ma tą szkołę, tam nie ma wakacji, tam są jakieś tam przerwy dwutygodniowe, 4 tygodnie szkoły, 2, coś takiego, Hochschule czy co, nie wiem co to było, nie będę mówił, no nie, ale tego, no i dalej się gdzieś tam całowaliśmy, no ale powiem wam szczerze, że mi się wtedy zrobiło smutno, no bo już była szansa, że już jej więcej nie zobaczę, no nie. A mówię taki konkret, no nie, że no po prostu wow, no i dobra, no i później ją gdzieś tam odprowadziłem, ona jeszcze gdzieś tam łezkę uroniła, no nie, no i gdzieś tam pocałowaliśmy się i poszła, no nie, no i tego, no i jak coś tam to do zobaczenia, czy coś, no jak coś w kontakcie jesteśmy, no i tego, no i na drugi dzień też przyjechaliśmy, no i tego. I siedzi, bo mój kolega tam z jakąś inną dziewczyną też tam kręcił, ale ona była akurat z tego miasta, więc miał w porządku, no nie, sytuację, no ale ja gdzieś tam już taki byłem trochę przymulony i gdzieś tam gadam z jakąś inną dziewczyną tej koleżanki, ona była taka dla mnie niemiła, myślała, że do niej podbijam, no nie, taka była w ogóle, przeciętna była, ale taka była wulgarna, no nie, no mówię wam. No i myślę go. Słuchajcie, co było dalej. No i tydzień później pojechałem <laughs> do drugiego miasta na festyn, no nie, i pamiętam tam tego.
Tamta mnie w ogóle na fejsie dodała, no nie, i tak dalej, coś tam mi zaczepkę wysłała, jeszcze były wtedy zaczepki, coś takiego i chyba coś tam, nie wiem, czy mi napisała. <clears throat> Nie, nic mi nie napisała, dodaliśmy się i cisza, no nie? No i słuchajcie tego, ja pojechałem za tydzień do następnego miasta i tam to też poznałem taką dziewczynę, ale już ją stukałem, <laughs> no nie? Taką cygankę. No mówiłem na nią cygankę, ale nie była cyganka, no nie? W parku i tak dalej. No i tego. Bo ja nie wiedziałem nic tamto, myślałem, że to koniec, no nie? No a tu poznałem drugą, no i też było, no ale wiesz, że to tylko dzisiaj tak będzie, no nie? Że nie szukam jakoś tak na stałe i tak dalej, no ja rozumiem, no nie, no i gdzieś tam w parku zapinałem, później za rączkę fajnie, no nie. Na drugi dzień gdzieś tam też byliśmy w tym samym mieście, no i tego, no ale spoko dziewczyna, fajna, no nie. No i tego. No i tydzień, cisza, no i w środę, następny gdzieś tam tydzień, ta dziewczyna do mnie z Niemiec pisze w środę, że przyjechała. Przyjechała i czy możemy się zobaczyć, no nie? Centralnie. Po 1,5 tygodnia. Przyjechała w środę, no nie? To była środa, nie zapomnę tego. No ja mówię, ja w ogóle nie odpisywałem jej, ja pierniczę. W środę, ja mówię, chyba dopiero w czwartek odpisałem, no nie? Czwartek. Ja mówię, no dobra, w sobotę możemy się zobaczyć. No nie? Ona, że numer ma niemiecki, więc tylko pisanie w tego, no nie? No dobra, no to w sobotę tam pod tym hotelem i przyjadę, no nie? <clears throat> W sobotę, w piątek, nie, w piątek, no nie, w piątek. No i przyjechała. Tak się znowu odwaliła, już skórę ubrała, no w ogóle była z bogatej rodziny, no nie? Tylko że po prostu sytuacja była taka, że jej matka była w Niemczech z babcią, no nie? A tutaj jej ojciec był, ale jej ojciec w Czechach gdzieś tam pracował, a tutaj z Polką jakby, no taka długa historia, no nie, więc przyjechała akurat, bo to były jakby to jest dni miasta, więc przyjechała odwiedzić, no nie? No i dobra, przyjechała na 2 tygodnie, no nie? Przyjechała w środę, będzie chyba do następnej niedzieli, no nie? 1,5 tygodnia, no to się spotkaliśmy w sobotę, no i już dziewczyna gdzieś tam No, zauroczyła się, że no, chciała, wiecie, jak to dziewczyna, być razem i tak dalej. Dużo takiej rozmów było, tematy, no, że na razie ona musi być w Niemczech, ale jej babcia tutaj kupiła dom w Polsce, no nie, ale go ona remontuje, więc no potrzebuje jeszcze, nie wiem, z pół roku i go wyremontuje i wtedy będzie mogła wrócić do Polski, no nie, i tak dalej, no mówię wam, taka akcja, no i żeby nie przedłużać, no nie, powiedziałem okej, dobra, rozumiem, no i z tą dziewczyną później stworzyłem mój pierwszy w życiu związek, no nie, z modelką. <laughs> A co teraz dowaliłem, nie, ale przepiękna dziewczyna, no nie, naprawdę. Polska, Niemcy, no nie, więc no później tam się jeszcze z nią, bo w sobotę gdzieś tam się spotkaliśmy, to nie był piątek, jednak była sobota, a później gdzieś tam, bo ja miałem trening i tak dalej, to później w środę, no nie, ale już tam wiecie, było gorąco, no nie. I po tej dziewczynie, jakby to powiedzieć, znaczy mówię, to był, z tą dziewczyną stworzyłem pierwszy w życiu związek i to był mój najdłuższy związek, no nie, w życiu, no i później ją zostawiłem, no nie. <laughs> Ojejku. No po prostu, bo ja chciałem wrócić, wiecie, do tego, no brakowało mi podchodzenia do dziewczyn, naprawdę. Po prostu po pewnym czasie, jakby to powiedzieć, no nie potrafiłem tego, jakby to powiedzieć, no nawet najpiękniejsza dziewczyna, jakby to powiedzieć, no może się znudzić, no nie? Ale ta dziewczyna mi uświadomiła to, że no nie muszę być jakiś super sławny, nie muszę być jakimś super milionerem, no nie, wystarczy, jakby to powiedzieć, podejście i naprawdę nic, jakby to powiedzieć, nie stoi za przeszkodą, żeby takie dziewczyny gdzieś tam podrywać, no nie, no później, no teraz to no mam lepsze, no nie, teraz to też mam takie konkrety i jakby to powiedzieć, no w ogóle nie mam żadnych obiekcji, wracając już do tematu, nie mam żadnych obiekcji, że ktoś jest ode mnie lepszy, no nie, uważam, że nieważne, że poznaję dziewczynę i ona gdzieś tam ma w znajomych jakiegoś znanego jakiegoś celebrytę, mnie to w ogóle nie rusza. Nie rusza mnie to, że ja mam jakieś stare auto, no nie, a gościu ma na przykład jakieś tam najnowszą BMK, jakąś siódemę, czy coś tam, czy Porsche, czy coś tam i dziewczyna, z którą się spotyka, gdzieś tam polajkowała mu zdjęcie, w ogóle nie mam żadnych oporów. Spotykam się teraz z takimi konkretami, no nie, i w ogóle nie mam żadnych jakichś tam, że czuję się gorszy, nie. Wręcz przeciwnie, uważam, że tyle dziewczyn, co ogarniam teraz i ogarniałem i będę ogarniał, to nie jeden milioner, miliarder młody może mi pozazdrościć, no nie. Dla mnie modelki dzisiaj to są standardem, no nie? Naprawdę. I spotykam ładniejsze dziewczyny od modelek, poznaję dziewczyny, które są jakimiś wokalistkami, gdzieś tam, są gdzieś tam, no, wysokie kręgi, no nie, gdzie ja po prostu nie dostaję niektórym do pięta, pomimo tego w ogóle nie mam żadnych oporów, biorę taką dziewczynę do siebie, do swojego świata, na ulicę, że tak powiem. I po prostu dziewczyna jest mi oddana w pełni i mnie to nie interesuje, nawet jakby była byłą dziewczyną, nie wiem, Ronaldo czy kogoś tam, w ogóle by mnie to nie ruszało, no nie. Nie wiem, jakiś, dlatego podsumowując, zawsze myśl o sobie jak najlepiej. W ogóle nie wchodź gdzieś tam w boczne, jak mówię, jak masz jakąś, czy to sklep internetowy, czy coś tam, masz swoją muzykę, słuchasz, czy film oglądasz, czy to okej, no nie, to normalne, ale nie schodź z głównej ścieżki, no nie, bo po bokach, jakby to powiedzieć, głównego szlaku to jest masa syfu, no nie, w internecie jest masa ludzi lepszych i tak dalej, którzy mają tego, ale pamiętaj, że na ulicy podejście na żywo to jest całkiem co innego. Kobieta ma w sobie zaprogramowane pewne mechanizmy, no nie? I uwierz mi, że gościu, który może być super sławny w internecie, może bać się podejść do dziewczyny i to sprawia, że on już jest na przegranej pozycji, bo jeśli on się boi podejść, no to ja w tym momencie mogę podejść i zrobić z dziewczyną, która, wiecie, która jest praktycznie niedostępna dla większości i jakby to powiedzieć, robię z nią co raz się spotykałem z dziewczyną, która gdzieś tam znała no, pewnego celebrytę gdzieś tam z TVN-u, KW, no nie, i nie miałem żadnych obiekcji, mówię, olać to nie. Dzisiaj spotykasz się ze mną, a to co z kim się tam kiedyś spotykałaś, to mam to gdzieś, no nie. I w ogóle nie ma obiekcji, że gościu jeździ Lambo czy co tam, olewka, no nie. Po prostu robię swoje laski, Mi ulegają, robię po prostu swoje i w ogóle się nie przejmuję innymi, no nie? Uważam, że ja mam swoją bardzo wysoką wartość, pewność siebie, której no nikt nie jest w stanie przebić. Wiem, jak działają kobiety i wiem, czego chcą, no nie? I nikt mi nie jest w stanie gdzieś tam tego zabrać i przebić. Poza tym podejścia robią mega robotę. Ci zazwyczaj, co gdzieś tam mają dużo hajsu, chcą, żeby dziewczyny same do nich podbijały. Poza tym większość tych ludzi oprócz hajsu nie ma nic do zaoferowania takiej dziewczynie i jakby to powiedzieć, mam przewagę. No i jakby to powiedzieć na koniec, nie czuję się gorszy. Dlatego ty też nie czuj się gorszy. Pamiętaj, że są dziewczyny materialnie nastawione, czyli gdzieś tam upodlą się, żeby gdzieś tam zrobić wszystko dla sławy, ale to są... Pamiętaj, że śmieci zawsze były, są i będą, no nie? Zawsze, wszędzie. I musisz się z tym liczyć. To tak jak, jakby to powiedzieć, jeśli masz gdzieś tam pole, no nie? To zawsze gdzieś tam będą jakieś zepsute owoce, no nie? Jabłko zje, no nie? Ale pamiętaj, że dużo jest zdrowych jabłek, no nie? Te zgnite się, wiesz, odrzuca, no nie? To normalne, a te zdrowe, no po prostu się bierze i zjada. Mam nadzieję, że